Szanowna Pani Marszałek, Panie, Panowie Posłowie, Panie Ministrze, w imieniu Klubu Parlamentarnego Koalicja Polska przypadł mi zaszczyt, chociaż przyznam wątpliwy, zaprezentować stanowisko dotyczące rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o finansach publicznych oraz ustawy - Prawo ochrony środowiska. Dlaczego wątpliwy? Panie ministrze, ponieważ mamy od ładnych kilku miesięcy w Polsce do czynienia, nazywamy to z takim swoisto, swoistego rodzaju zezem rozbieżnym, jeśli chodzi o politykę gospodarczą, finansową państwa polskiego. Z jednej strony dzisiaj tu obecny, to jest też taki dosyć wymowny zbieg okoliczności, prezes Glapiński mówi wszystkim Polakom, zwłaszcza tym, którzy wzięli sprawę w swoje ręce i nie licząc na państwo, zadbali o swoje mieszkania dla siebie, dla dzieci, dla wnuków, o domy. I oni dzisiaj zbierają cięgi za zaciskanie pasa. Z drugiej strony mamy Radę Ministrów, rząd, zaplecze parlamentarne, <clears throat> które mówi, nic się nie dzieje, trzeba uruchamiać kolejne środki, czy to jest celowe, czy niecelowe, trzeba gasić pożar, drukować, pożyczać, nie ma, nie ma opamiętania. Ten zez rozbieżny dzisiaj się w bardzo wymowny i znamienny sposób, niestety za pomocą tego projektu, który państwo przedstawiacie, potwierdza. I nie możecie od dzisiejszej debaty powiedzieć, że nie ma w sprawach fiskalnych, gospodarczych w Polsce zeza rozbieżnego, jeśli chodzi o podejście do drożyzny, do, do inflacji, do tych skutków negatywnych, które dzisiaj, zgodzę się z panią poseł Leszczyną, zbierają dzisiaj, czy zbiera większość, większość Polaków. Jest pytanie o intencje. Czy to są czyste intencje, czy też niecne intencje związane z przyszłorocznymi wyborami. I to wszystko wskazuje na to podwójnymi. Jak się ocenia, jak oceniają eksperci, ta zmiana, która będzie wprowadzana ustawą, to jest dodatkowe sto miliardów dla rządu. Jest pytanie, co z tymi stoma miliardami polski rząd, którego, którego pan minister jest tu reprezentantem, co zrobi? No, są poważne obawy, że niestety rozdysponuje to nie po to, żeby Polakom było lżej, tylko po to, żeby mieć co w kampanii robić i, i, co, i co rozdawać. Dobrze, żeby dzisiaj opinia publiczna też wiedziała, co z tymi dodatkowymi wygenerowanymi środkami rząd zamierza zrobić. Kolejna rzecz, która budzi poważne wątpliwości, no to jest wyłączenie kolejnych instytucji, poważnych instytucji z reguły, którą z, z obowiązywania czy z objęcia stabiliza- stabilizacyjną regułą wydatkową. To jest już bardzo niepokój- niepokojące, bo zaczynamy nagle wprowadzać taką zasadę równych i równiejszych, jeśli chodzi o dysponowanie środkami publicznymi. Pół biedy, żeby to były, Wysoka Izbo, środki Prawa i Sprawiedliwości. To możecie państwo sobie wtedy dowolne reguły i zasady wprowadzać, róbcie z tymi środkami co chcecie. Ale wy nie dysponujecie swoją partyjną kasą, bo tą oczywiście skrupulatnie strzeże pewnie skarbnik, prezes, wiemy, że ma do tego bardzo, bardzo dużą wrażliwość. Dysponujecie środkami publicznymi Rzeczpospolitej Polskiej. Wszystkich Polaków, którzy się składają na te pieniądze i które te pożyczone dzisiaj przez was pieniądze na wysoki procent będą kiedyś spłacać. Niektórzy mówią, że znacznie dłużej niż spłacaliśmy długi po Edwardzie Gierku świętej pamięci. Dobrze dzisiaj by się było, panie ministrze, z tych wszystkich wątpliwości przed opinią publiczną wycofać. Klub Parlamentarny Koalicja Polska nie widzi możliwości poparcia ustawy, która jest podszyta niecnymi politycznymi czynami. Również składamy wniosek o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu. Dziękuję.